Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love,
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj podziałam chwilę z kuchni z Wami. Jak widzieliście, ogarniałam troszkę, a teraz biorę się za przygotowywanie makaronu z oliwą i pomidorkami koktajlowymi oraz czosnkiem, a potem nastawię zupę pomidorową z podszrenicy, czyli dwa moje top dania, jeśli chodzi o Thermomix. Raz, że wykonuje się je bardzo, bardzo szybko, a dwa, że są po prostu przepyszne. Tak więc zabieram się za robotę. Makaron gotuję sobie oddzielnie, w sensie wiecie, nie tu w Thermomixie, tylko normalnie w garnku, więc tutaj robię tylko ten sos.
and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the
Wczoraj już nie zdążyłam Wam pokazać klamek, jakie kupiłam. Pokazuję Wam teraz, póki jeszcze są zapakowane, póki widać nazwy firmy, bo później, jak wiecie, będą zamontowane. Ja pewnie po prostu nie zakoduję pewnych rzeczy i w momencie, kiedy pojawią się pytania, <laughs> nie będę wiedziała właśnie marki ani nic, bo po prostu zapomnę. Także takie oto. One są satynowe, nie chciałam takich błyszczących, żeby na nich, wiecie, nie było widać jakichś tam paluchów i tak dalej. Więc takie. I mam, słuchajcie, do wszystkich drzwi identyczne, plus do łazienki, wiadomo, jeszcze to takie zamykanie, więc tak będą wyglądały i powiem Wam szczerze, że przepięknie pasują do tych drzwi, więc super. O, jeszcze zobaczcie, tutaj z tyłu jest dokładna nazwa koloru, czyli nikiel satyna velvet. No, więc jeżeli będziecie chcieli sobie wygooglować, no to proszę bardzo, ja stacjonarnie kupiłam je w Obi. I pokażę Wam jeszcze, ostatnio Wam cały czas opowiadałam o tym, że bardzo sprawdził się u mnie ten podkład. Zużyłam właśnie moje pierwsze w życiu opakowanie jego, tak więc MAC Studio Fix na razie, moi drodzy, idzie w odstawkę właśnie na poczet tego i zamówiłam ostatnio nowe opakowanie, jestem w odcieniu LW10.
Dobra, kochani, dzisiaj wychodzę totalnie ze swojej strefy komfortu. <laughs> A to dlatego, że sama muszę wysprzątać sobie tutaj wnętrze samochodu. Jak wiecie, ja nie cierpię tego robić, ale no w ostatnim czasie po prostu ja nie miałam czasu odstawić auto do panów. A tu jest dramat, tu jest dramat. Wzięłam sobie taki zestaw małego sprzątacza samochodowego. Mam Dysonka, mam końcówki do niego, te takie, taka jedna właśnie płaska, jedna z taką szczotką, to idealnie, mam nadzieję, odkurzy mi wszystkie fotele. Mam spray do szyb, bo tutaj od wewnątrz moje dziewczyny gdzieś tam, wiecie, te szyby pomazały i mam takie ściereczki mokre, żeby tutaj kokpit powycierać, więc tak, trzymajcie kciuki.
Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the
O rety, skończyłam i przypomniałam sobie, dlaczego tak bardzo nie lubię tego robić. Ja w ogóle dzisiaj jestem tak bardzo, wiecie, na luzie ubrana po domowemu, żeby sobie ubrań wyjściowych nie poniszczyć. Wow! Tragedia, słuchajcie. Tragedia. I nie chcę tego powtarzać w najbliższej przyszłości. Będę dokładała wszelkich starań, żeby zawsze te 2 godzinki jednak oczekiwania na samochód wygospodarować. <laughs> Kochani, a propos właśnie Dysona. Tak mi się przypomniało jedno z waszych pytań, ale nie wiem, czy ono się właśnie nie pojawiło kilka razy. Pytałyście, głównie dziewczyny, czy ja mam Dysona z końcówką mopującą. Nie, ja mam po prostu odkurzacz, jakby... Kurczę, nie wierzę, słuchajcie, w takie 2 w jednym, 3 w jednym, 5 w jednym. Tak naprawdę tylko Thermomix pokazał mi do tego czasu, do tego momentu mojego życia, że coś może być wielofunkcyjne, ale z innym sprzętem absolutnie mi się to nie zgrało. W sensie właśnie, jak wiecie, coś jest do wszystkiego, to moim zdaniem jest do niczego. Thermomix jest u mnie osobiście wyjątkiem, dlatego też nie kusiło mnie właśnie kupowanie odkurzacza z końcówką mopującą. Wiem, że jest teraz tam w internecie i nie tylko ogromny taki szał na takiego mopa. Kurczę, zapomniałam, coś z Hero chyba w nazwie, ale też jakoś tak, wiecie co, nie przekonuje mnie on. Być może się mylę, być może nie mam racji, natomiast Jakoś tak nie chce mi się, słuchajcie, wierzyć, że to jest tak fenomenalne. Może dlatego, że nie poużywałam, nie wiem. Aczkolwiek, no jakby wiecie, wolę sobie podłogę osobno odkurzyć, osobno umyć i ten efekt jakoś tak bardziej do mnie wtedy przemawia. No, także kochani, to tyle. Ja teraz biegnę na działeczkę, tam są moje dziewczyny i będzie, słuchajcie, już tylko relaks, tylko relaks. Dzień dobry kolejnego dnia, witam Was w tych strugach deszczu, ale w zasadzie i tak utknęłam w aucie. Nie uśmiecha mi się teraz wychodzić do domu, przeczekam to. I słuchajcie, smutna wiadomość, wręcz wiadomość, która mnie wczoraj wyprowadziła z równowagi. Z nerwów, ze zdenerwowania prawie się rozpłakałam. A mianowicie, czekałam prawie miesiąc, aż przyjdą moje drzwi wewnętrzne i byłam pełna ekscytacji, euforii i w ogóle wszystkiego. Tymczasem, słuchajcie, pan, który robił to zamówienie, któremu podawałam wymiary, nie wiem, co sobie nabrał do głowy i jak on to, wiecie, ogarnął, ale pozamawiał mi wszędzie zbyt szerokie drzwi. Spuśćmy na to już w tym momencie zasłonę milczenia, naprawdę, ja już nie chcę się bardziej denerwować. W każdym razie dzisiaj ogarniałam kwestię tego zwrotu i powiem Wam tak, z czterech drzwi pasowały mi tylko jedne, z racji tego, że no właśnie tam otwór drzwiowy był większy, więc jedne z tych mniejszych drzwi można było zastosować. No a trzy pary drzwi idą do zwrotu i niestety pasowały nie drzwi do toalety, tylko do pokoju Nadusi, więc no właśnie, nadal, słuchajcie, jesteśmy bez drzwi. To jest jakiś dramat i teraz tak, muszę zamówić te nowe o odpowiednich wymiarach. Te niewłaściwe będą u mnie leżeć i czekać, aż przyjdą te nowe, aż te nowe mi przywiozą i wtedy zabiorą te niepasujące. No. Także remont to niekończąca się historia i śmiałam się, że o ile właśnie ten główny remont poszedł nam bardzo sprawnie, bardzo pomyślnie i bez żadnych większych uchybień, tak po prostu z drzwiami zapowiada się jakiś cyrk na kółkach i prawdopodobnie klamki, które wybrałam, też do tych drzwi nie pasują. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To są tylko głupie drzwi, naprawdę. No więc kochani, takie perturbacje, takie perypetie, ale z wiadomości, tak wiecie, ku pokrzepieniu mojego serca, to w tym tygodniu spodziewam się dostawy głównego mebla w moim salonie, a mianowicie narożnika, tak? Już się nie mogę doczekać, nie chcę zapeszać, wiem mniej więcej, kiedy do mnie dojedzie, ale to też zostawiam, bo słuchajcie, różnie z tym bywa. Pamiętacie, jak ostatnio było z łóżkiem, tą dostawę mi cofnęli, w ogóle przysłali to za tydzień, więc nie wiem, co tutaj się teraz będzie odbywało, a widzę, że ta sama firma transportowa będzie wiozła mój narożnik.
Więc tak, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, no ale wiecie, on dotrzeć w dom nie musi, aczkolwiek okaże się, czy w tym tygodniu tak jak przewidują, czy znowu coś im wyskoczy, coś będzie nie tak i znowu mi tą dostawę, wiecie, zmienią w ostatniej chwili, no. Także tak, kochani, jak już sofa dojdzie, jak już narożnik dojdzie, wszystko Wam pokażę i oczywiście wtedy też powiem, na jakiej stronie zamawiałam. Tym razem to nie będzie Beliani, tym razem to będzie zupełnie inny sklep. No i mam nadzieję, że mebelek spełni wszystkie moje oczekiwania, bo naprawdę jest przepiękny. <laughs> A oto głównie, to głównie było, wiecie, powodem, dla którego zamówiłam, właśnie wygląd. Także tak, moi drodzy. Dobrze, ja czekam, aż ta ulewa chociaż troszkę ustanie. No i zbieram się do domu.
Best, and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We get.